Wiecie, jaki jest najbardziej bogaty, najbardziej wartościowy, najbogatszy teren na świecie? Takich terenów jest bardzo dużo, ale nie jest to ani Tokio, ani, nie wiem, Plac Piłsudskiego, ani teren pod Wawelem w Krakowie, ani, nie wiem, jakieś tereny w Waszyngtonie, nie. Najbogatszym terenem na świecie jest za każdym razem cmentarz. Cmentarz niezrealizowanych pomysłów, idei, które nigdy nie powstały, rzeczy, które każdy z osób, które tam w końcu trafiły, chciał zrobić i tego nie zrobił. Całe mnóstwo pomysłów pogrzebanych razem z właścicielami. Najbardziej wartościowym terenem na świecie jest zawsze cmentarz. <laughs> Mój przyjaciel Adam się ucieszy, bo pracuje w takiej branży około cmentarnej i Adam, masz możliwość obcowania z ludźmi, którzy mogliby być bardzo bogaci, gdyby tylko zrealizowali chociaż część pomysłów z tego, co chcieli w życiu zrobić. Ale dlaczego o tym mówię, siedząc w pokoju, trzymając statyw w wyciągniętej ręce i przy kiepskim oświetleniu, w pokoju, który, nie wiem, jest zawalony trochę praniem, leży, patrzcie, lala po wczorajszym spotkaniu z mamami w bibliotece pana Kleksa w Zielonej Górze. Chodzi o to, żeby robić to, co chcesz zrobić. <clears throat> Oczywiście bardzo często jest tak, że nie masz możliwości do końca stworzenia tego, co byś chciał zrobić. Nie wiem, chcesz sobie kupić Ferrari, tak? No nie kupisz sobie teraz Ferrari, ale rób coś, żeby małymi kroczkami, małymi, drobnymi, ale żeby było ich bardzo dużo tych kroków, dojść w końcu do tego Ferrari. Chcesz? Kupisz. Będziesz miał 70 lat, okej, trudno. Ale jeżeli zaczniesz to robić, to bardzo szybko okaże się, że to w ogóle robisz, daje ci taką satysfakcję, że nie potrzebujesz już tego celu ostatecznego, dojścia do tego celu, bo po jakimś czasie twoim celem są te kroki. Jest kolejny kroczek i następny, i następny, i następny. I teraz jakby chociaż, nie wiem, 1/38 <laughs> z tych osób, które w końcu na cmentarzu się znalazły, zrealizowało swoje pomysły, świat wyglądałby zupełnie inaczej. Ostatnio słuchałem fajnego wywiadu, w którym padło kilka słów na tym, żeby nie umrzeć pustym. Nie chodzi o to, żeby, nie wiem, umrzeć na głodniaka, nie? Chodzi o to, żeby idee, które w tobie powstają, nawet jeżeli nie chcesz ich realizować, żebyś się z nimi podzielił. Każdy z nas trafia na cmentarz prędzej czy później, tak? Taki czy inny cmentarz. Czy to jesteś, nie wiem, spalony i wyrzucony z samolotu, czy po prostu jesteś pochowany tak jak na cmentarzu w Polsce to się robi. Każdego z nas to czeka.
Ale pozostawmy coś po sobie. Zróbmy coś, żeby ludzie, którzy staną później przy trumnie, mieli okazję powiedzieć: kurde, ten facet przeżył fajne życie. A nawet jeżeli nie będzie tak, to żeby chociaż o tobie pamiętali. Nawet jeżeli nie wszyscy w Polsce, to chociaż twoi bliscy. No, oczywiście możesz być pamiętany z tych złych rzeczy też. No, dla niektórych to też jest cel, nie? Wywoływanie emocji, nawet takich skrajnych, takich niefajnych. No ale okej, jeżeli to jest twoim celem, to do tego dąż. Rób coś, co chcesz robić, bo to jest najważniejsze w życiu. No oczywiście ludzie powiedzą, kurde, nie wiem, no, pracuję w fabryce i no i jak ja mam robić coś, co chcę robić? Rób małymi krokami. Nie musisz od razu porywać się na góry. Rób powoli. Dlaczego o tym mówię? Mówię to o tym dlatego, <laughs> bo w tym roku mój świat stanął na głowie. Stanął już 2 lata temu, kiedy urodziła się Kaja, ale w tym roku ja go sam na siłę postawiłem na głowie. Chcę zrobić coś, czego wcześniej nigdy nie robiłem. Uczę się tego i doszedłem do wniosku, że będę się z Wami dzielił informacjami przeróżnymi ze swojego życia. Jak nie chcesz, nie oglądaj. Żeby coś po sobie pozostawić. Nie filmy na YouTubie, nie w profil na Facebooku, tylko mam nadzieję, że te moje codzienne wypociny umysłowe, walka z samym sobą pozwolą mi w końcu stworzyć taką ideę, z której będę zadowolony. I to są właśnie te moje małe kroki. To są te kroki, które ja podejmuję. Ostatnio też słuchałem takiej rozmowy ludzi mądrych na YouTubie, którzy stwierdzili, żyj zawsze tak, jakbyś był nagrywany codziennie kamerą. Mów tak, jakby każdy mógł cię usłyszeć. Nie zachowuj się jak buc. Ja jestem bucem, nie? Byłem bucem. Każdy, kto mnie zna lepiej, to wie, że jestem bucem, chamem i no i jeszcze właśnie tym. Walczę z tym i mam nadzieję, że już niedługo wyeliminuję całkowicie tą swoją negatywną cechę. Ostatnio też byłem bucem, Olcia mi powiedziała, no ale no, przepraszam Olcia, mam nadzieję, że to się nie powtórzy. Nie byłem wobec Olci bucem, tylko wobec kogoś innego. No mniejsza z tym. W każdym razie róbcie tak, żeby ludzie o was mówili w sposób pozytywny, bo nikt nie lubi chamów. Nikt nie lubi chamów. Dlatego ja nie mam aż tak dużo znajomych, bo raz, że nie potrzebuję osób, którzy gdzieś tam się kręcą bez przerwy, którzy mieli być, a ich nie ma. Mam takich najbliższych przyjaciół, na których mogę polegać. Mam fajnych znajomych, których mogę poprosić o pomoc i mi pomogą. Mogę zadzwonić do Adama i mu powiedzieć, że potrzebuję, żeby dzisiaj podjechał ze mną o 23:30 coś załatwić i Adam wstanie i pojedzie. I ja mu oddaję to samo, nie? Mam fantastycznych znajomych, którzy prowadzą różne interesy. Ludzie, którzy pomagają nam w tworzeniu szkoły, bo udzielają nam na przykład miejsca w swojej spółdzielni socjalnej. Pozdrawiam Was wszystkich, Mateusz, Asia, Kamila, fantastyczni ludzie. Mam kochającą żonę i mam nadzieję, że będę żył tak i będę dawał z siebie tyle, żeby ci ludzie też powiedzieli, kurde, to jest fajny człowiek i no i chociaż tyle niech powiedzą, <laughs> nie? To już będę zadowolony. No i jeszcze jak powiedzą, że schudłem, to też fajnie, nie? Bo się odchudzam. Kurde, ostatnio ciężko, ale się odchudzam. Żyjcie tak, żebyście wy byli z tego zadowoleni. Nawet jeżeli inni nie są, to trudno, niech idą w swoją drogę, nie są wam potrzebni. Oni nie są potrzebni, żeby mówili wam, zrobiłeś coś źle, jesteś taki i owaki. W ogóle po co ty to nagrywasz? Nie chcę tego oglądać. Nie chcesz? Wyłącz. Idź w swoją drogę. Nie ma problemu. I ja mam nadzieję, że te bezsensowne filmy na razie, takie, które nagrywam z ręki, takie, które staram się wrzucać codziennie, chociaż do końca nie mam pomysłu na każdy z nich, pozwolą mi w końcu wykreować taką drogę, którą będę mógł podążać i dzięki której ktoś powie, fajny człowiek, fajny człowiek robi dobre, dobre rzeczy, a ja będę mógł sobie pozwolić na to, żeby kupić w końcu Ferrari, a mojemu dziecku dom. Bo to jest mój cel nadrzędny, żebym ja i moja rodzina byli szczęśliwi. No dobra, wypociny umysłowe numer 88 500, przelane w końcu na kamerę. Na razie, hej.